Najwybitniejsi kardynałowie powołali nowego biskupa Rzymu.
Powołali go z dalekiego kraju.
Ale jakże bliskiego, poprzez komunię w chrześcijańskiej wierze i tradycji.
Z dalekiego kraju do stolicy Piotrowej przybył on. Z niepokojem w duszy i z nadzieją zostawił swój dom.
A miliony serc z utęsknieniem czekały na dzień, na słowa te, na obraz ten. Biały dym, habemus papam, biały dym. Biały dym dla Polski, dla świata, nadzieja w nim. Biały dym, chwała Ci, Panie, w ludzkich sercach zostaniesz od dziś, od dziś.
Tu zaczyna się historia miłości, co łamie wszelkie bariery, każe iść przed siebie pod prąd.
A miliony serc z utęsknieniem czekały na dzień, na słowa te, na obraz ten. Biały dym, habemus papam, biały dym. Biały dym dla Polski, dla świata, nadzieja w nim. Biały dym, chwała Ci, Panie, w ludzkich sercach zostaniesz od dziś, od dziś. Biały dym, habemus papam, biały dym. Biały dym dla Polski, dla świata, nadzieja w nim. Biały dym, chwała Ci, Panie, w ludzkich sercach zostaniesz od dziś, od dziś.
Pontyfikat miłości już dziś rozpocząć czas. Skoro Bóg tak chce przejąć ster tej łodzi, bo tam miliony serc z utęsknieniem czekały na dzień. Na słowa te, na wybór ten, na wybór ten.
Karol Wojtyła, z woli Boga wybrany na papieża, stanął na polskiej ziemi, a w geście pełnym czci i wielkiego szacunku dla tych, którzy nigdy nie stracili nadziei, ucałował tę ziemię. W kluczowym momencie pielgrzymki wypowiedział jakże ważne słowa.
Niech zstąpi duch Twój
Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
I zstąpił duch. Lęk przemienił się w odwagę, brak nadziei w nadzieję, a zwątpienie w wiarę.
Umęczeni, zatroskani, upokorzeni aż do granic, w tej beznadziei iskra lśni. Drogi pielgrzymie, tą iskrą jesteś ty.
Swoim spokojem tulisz lęk, dobrym spojrzeniem gasisz gniew, a Twoje słowa ważne tak, odmienią los, zmienią nasz świat. Niech stąpi duch Twój,
Niech stąpi,
niech Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tej ziemi. Niech stąpi Duch Twój, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tej ziemi.
Od dzisiaj łatwiej będzie żyć, śnić o wolności, naprzód iść, bo przecież jesteś, dałeś znak, chociaż daleko, czasem blisko tak.
A kiedy znów zapadnie zmrok, obudzi lęk, powróci zło. Nie ulegniemy już, o nie.
I powtórzymy za Tobą słowa te. Niech stąpi Duch, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tej ziemi. Niech stąpi Duch, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tej ziemi. Niech stąpi Duch Twój.
Ale przyznajcie, mieliśmy trochę kłopotów z tym naszym Karolem.
Bo on niczego się nie bał.
No.
On się po prostu modlił. Stąd jego Wiara, charyzma i chęć niesienia Bożego Słowa na krańce ziemi.
No słuchajcie, dzięki niemu zwiedziliśmy kawał świata.
Tak, od Dominikany po Koreę Południową.
Od Irlandii po Australię.
Od Kazachstanu po Brazylię.
No, 104 podróże, pełne niebezpieczeństw i wielkich wyzwań.
<laughs> Ale też pełne wiary, nadziei i miłości. <laughs>
Chyba żaden z ludzi Kościoła, no żaden z apostołów tak dosłownie nie wypełnił polecenia Chrystusa.
Ja wiem.
No.
Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody.
Słuchajcie, padło też kilka rekordów. Pamiętam na przykład mszę w Kinszasie. To był rok
80.
<laughs> 80.
1980, tak. Nigdy nie zapomnę tego, jak na wielkim placu zgromadziło się ponad milion osób.
Ale 4 lata później w Montrealu Karol spotkał się z 2000 dzieci.
Taki właśnie był Karol, obywatel świata. Świat stał się jego domem, tak jak jego domem były serca milionów ludzi na świecie. W wielkim świecie pośród ludzi mieszka dobro i zło. Wybaczam ci w imię miłości, wybaczam każdy grzech. Człowiekiem jesteś tak jak ja, dlatego kocham cię. Utulę cię jak ojciec, który w ramionach tuli dziecko swe. Człowiekiem jesteś tak jak ja.
Dlatego kocham, bardzo kocham.
Niech pierwszy rzuci kamień, ten, który jest bez win. Vendetta ludzkim prawem chce kary za twój czyn. Nim sąd rozpoczną ludzie, nim krew zażąda krwi, utulę cię jak dziecko i wiedz, wybaczam ci.